Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Prawie codzienny. Panie, dziękujemy Ci, że zgromadziłeś nas, abyśmy słuchali Twoje Słowo. W nim objawiasz nam swoją miłość. Dzięki niemu poznajemy Twoją wolę. Ucisz w nas wszelki głos, który nie jest Twoim, i nie pozwól nam znaleźć potępienia w Twoim Słowie, czytanym, ale nieprzyjętym, medytowanym, ale niekochanym, modlonym, ale niestrzeżonym, kontemplowanym, ale niezrealizowanym. Niech spocznie na nas Twój Duch Święty, aby uzdrowić nasze serca. Tylko w ten sposób nasze spotkanie z Twoim Słowem będzie odnowieniem przymierza w komunii z Tobą, Synem i Duchem Świętym. Bóg niech będzie błogosławiony teraz i na wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: Idźcie i powiedzcie temu lisowi: Oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Otóż Herod pokazuje swoją władzę siłą i przemocą, bo nie wie, do kogo należy. A jak nie wiesz, do kogo należysz, no to jedyna oś podporu to ty sam. A skoro ty sam w sobie pokładasz nadzieję, to musisz jakoś się zabezpieczyć przed tym światem, zabezpieczyć się przed innymi ludźmi. A najlepszym sposobem to jest walka, krzyk, unicestwienie drugiej osoby. Wszystko zagraża. Każda krytyka, jakieś słowo, Jakiś nie taki wzrok drugiego człowieka, jakaś myśl przeciwna twojej. Kto się nie zgadza z twoją myślą, ktoś ciebie skrytykuje. Wszystko jest groźbą. Wszystko jest atakiem na ciebie, bo tracisz, tak ci się wydaje, swoje miejsce w centrum. Tracisz swoją twarz, swoją władzę, swoje panowanie. Tracisz grunt pod nogami. Ale Jezus jest wolny. On nie boi się pogróżek. On idzie dalej. On wie, co go czeka trzeciego dnia. Czeka go śmierć. Trzeci dzień to jest w symbolice Pisma Świętego na pewno, na pewno się stanie. On będzie zabity, tak jak każdy prorok. Jezus to przeczuwał i wiedział. Ale pomimo tego idzie, bo nikt go nie może zmanipulować, bo wie, do kogo należy. Wie, że jest synem Ojca. Wie, dokąd idzie. Wie, kto jest królem królów i pan panów. Wie, komu można zaufać. Wie, kto jest silniejszy nawet od śmierci. Pan, Bóg, Jego Ojciec, mój i Twój Ojciec, jeżeli zechcesz Go przyjąć, jeżeli pozwolisz Mu być Twoim Ojcem. Dzisiaj dobry jest dzień, by pochylając na tę Ewangelię, po pierwsze pomyśleć, czy rzeczywiście jestem ofiarą wszystkiego. Czy może nie walczę dlatego, by pozyskać jakieś swoje miejsce? Czy nie walczę, czy nie kłócę się, czy nie widzę wśród ludzi, że wszyscy są przeciw mnie, bo boję się, że stracę jakąś siłę, jakąś wagę w tym świecie. To nie ludzie ci nadają wagę, ale Bóg. Kiedy się zaprzyjaźniasz z Nim, kiedy słuchasz Jego słowa powoli, rozumiesz, kim jesteś, do kogo należysz, rozumiesz Twoje powołanie i rozumiesz, że Twoje życie nie zależy tak naprawdę wyłącznie od innych, ale od Niego. I nawet jeżeli ktoś chce zabrać od Ciebie Twoje życie, Ty już rozumiesz, że Twojego życia nikt Ci nie zabierze, bo Twoje życie należy do Pana. A po drugie pomyśl, że należysz do Niego. W swojej modlitwie, może nawet kilkuminutowej dzisiaj w tym dniu, znajdź jakiś sobie cichy kątek I po prostu podziękuj słowami modlitwy. Boże, dziękuję, że mnie stworzyłeś. Dziękuję, że mnie ukochałeś, że mnie prowadzisz. Że pomimo moich wybryk, pomimo jakichś moich błędów, Ty ciągle jesteś cierpliwy, łaskawy, dobry, miłosierny. Jestem do Ciebie przecież podobny i Ty masz mnie w swojej pieczy. Ty mnie prowadzisz, Ty mną się opiekujesz. Niech Was wszystkich Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.